W studiu Radia Głos bardzo serdecznie witamy dzisiaj gości z Chicago. To pewnie chyba po raz pierwszy w studiu naszego radia takie miłe spotkanie z Polonią, a jest z nami, zacznę od pani Marta, która odpowiada za koordynację wielu też działań dla Polonii w archidiecezji Chicago. Marta Stepniak, szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie Państwa i księdza.
I, i ksiądz Marek Smolka, który jest wikariuszem katedralnym w Chicago, ale także delegatem księdza kardynała Surplicza do spraw polonijnych.
Witam, szczęść Boże, pozdrawiam wszystkich.
Szczęść Boże. Spotykamy się przy okazji też wielu różnych y, wędrówek, które odbywacie po y, naszym kraju. Cieszymy się, że pewnie po długim czasie po pandemii mogliście przyjechać do ojczyzny. Jakie wrażenia pierwsze?
Niech pani, pani Marta zacznie, bo ja byłem rok temu w Polsce. <laughs>
Ksiądz był rok temu, ja byłam prawie trzy lata temu. To praktycznie tak dużo się nie zmieniło, powiem szczerze.
Przyjechaliście, przyjechaliście też między innymi po to, żeby doświadczyć też wydarzeń, jakim była beatyfikacja kardynała Wyszyńskiego, specjalnie na to wydarzenie, tak?
Tak, to był główny cel naszej tutaj, że tak powiem, pielgrzymki, bo tak pielgrzymujemy od, od Warszawy po Łódź, po Lublin. Tutaj teraz jesteśmy w diecezji pelpińskiej, a dlatego to była jedna właśnie z naszych punktów, beatyfikacja błogosławionego już księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Czego Polonia amerykańska może się nauczyć od Kościoła w Polsce, a my w Polsce od duszpasterstwa właśnie tam? Pewnie jest dużo różnic, ale gdybyście chcieli powiedzieć, jak funkcjonujecie na co dzień właśnie w duszpasterstwie tam w Stanach.
Jeśli porównamy duszpasterstwo, oczywiście jest inne duszpasterstwo, w sensie tym, że jest duża, duża ilość osób świeckich zaangażowana. Tak jak właśnie z panią Martą, gdzie jesteśmy razem odpowiedzialni za, za Polonię w archidiecezji Chicago. A to jest takie dobrze, że jest taki podział, nie chcę powiedzieć, że to jest podział, w sensie tym, że osoba świecka czasami ma lepszy kontakt czy z księdzem, czy z osobą świecką. W naszym przypadku to bardzo dobrze pracuje, bo na przykład czasami księża lepiej pracują z panią Martą niż ze mną, to jest prawda, bo panią Martę nazywamy, że jest matką wszystkich kapłanów, a, a tak samo osoby świeckie z nami pracują. Dlatego ja myślę, że nauka tej otwarte, otwartości też, bo to jest ważne. Wiadomo, jesteśmy jednym kościołem, mamy tą samą misję, tą samą ewangelizację, gdzie nas a, Kościół do tego zaprasza, abyśmy też byli jednością. Dlatego ta otwartość, ale również przede wszystkim abyśmy no, byli razem wielką wspólnotą. I to, to czasami jest, jest tak samo trudne.
Ja myślę, że to jest też kwestia uzupełnienia się. Dlatego, że każdy z nas ma zupełnie inną rolę w Kościele. I w tym momencie, kiedy ja, będąc osobą świecką, która ma dom swój, rodzinny, męża, dzieci, ja po prostu wniosę, wnoszę całkowicie jak gdyby tą stronę życia codziennego do strony kapłańskiej, która zupełnie jest ukierunkowana sakramentalnie i duchowo. Więc w tym momencie te moje potrzeby jak gdyby są przekazywane zupełnie w innej formie, w innej formie są słyszane i odpowiedź księży jest adekwatnie do potrzeb, które ja jak gdyby mam pewne, um, jak gdyby no nie tyle potrzeby, <laughs> co też wymagania, <laughs> wymagania chciałam powiedzieć.
Dary, dary. Dlatego jesteś matką kapłanów. <laughs>
Mam pewne wymagania, a każdy z nas jest inny, więc te wymagania są inne. Więc ja jako świecki słuchający tego zbioru wymagań jestem w stanie to po prostu wypośrodkować i przedstawić w formie nie tylko wymagań jednego człowieka, ale wymagań wspólnoty. Także to jest zupełnie inny element niż jest tutaj.
Czy Polonia, Polonia w Chicago należy do największych w Stanach?
Trochę to zupełnie inaczej wygląda. Tak.
Tak, tak jesteśmy, ale też się teraz to zmienia, bo dużo oczywiście naszych rodaków wraca, wraca tutaj do, do Polski, no z różnych stron.
Mhm.
Teraz wiadomo, pandemia dużo też zmieniła, ale nie ma nowej Polonii. Polonia nie przyjeżdża już. Oczywiście na, na te wszystkie, że tak powiem w cudzysłowie, wymogi, które tutaj są i wygody, które są już teraz tutaj w Polsce, a tego nie ma, nie ma takich no, nowych napływów. To już nie są lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, gdzie się do Stanów przyjeżdżało, że lepsza praca. Oczywiście praca się znajdzie dobra, ale to już, to już nie jest to, to, to samo.
Jesteśmy jedyną, jedyną placówką w Stanach, archidiecezją, która w ogóle zatrudnia świeckich w języku polskim. Także tak jak u nas w biurze jest w tej chwili dwie osoby w biurze ewangelizacyjnym, ja w biurze w sumie katechetyczno, trudno to powiedzieć i określić, <laughs> w stosunku do procesu Odnów Mój Kościół, który został wprowadzony siedem lat temu w archidiecezji Chicago. I oprócz tego też mamy ludzi, którzy pracują po parafiach, którzy już pracują jako profesjonalni świeccy dla Kościoła, które praktycznie budujemy tych liderów, pracując z nimi i kształcąc następnych. Także to jest taka zupełnie trochę inna forma funkcjonowania Kościoła.
A jak przygotowanie do sakramentów? Czy też w tym pomagają dużo świeccy, liderzy?
Tak, a, tak, jest podzielone, zresztą w zależności w jakiej parafii. Oczywiście mamy w większości diakonów stałych, którzy się tym zajmują, diakoni stali, którzy mają też praktykę jakąś tam rodzinną, a czy to jest przygotowanie do sakramentu Chrztu Świętego, czy do sakramentu małżeństwa.
A również w niektórych parafiach są osoby świeckie, które przygotowują do chrztu, a i tak samo do sakramentu małżeńskiego, ale oczywiście nad tym wszystkim to oczywiście kapłan, czy proboszcz, czy ksiądz wikary stara się być też takim ojcem duchownym, ale zdarza się w parafiach, że tylko jeśli jest sam ksiądz proboszcz, to on sam prowadzi te, te przygotowania.
Tak, pierwsza komunia, bierzmowanie jest w programie katechetycznym. Jest to też specyficzne, bo my nie mamy programów katechetycznych, sakramentalnych, które są na parafii. Jest to związane z polskimi szkołami. Mamy trzydzieści cztery szkoły, praktycznie dziewięć tysięcy dzieciaków które, i młodzieży, które biorą udział w katechezie. Takie były dane przed pandemią. Trudno powiedzieć, jaka będzie sytuacja w tym roku. W tym wszystkim mamy ponad dwustu katechetów, którzy pracują w archidiecezji Chicago, jak gdyby zabezpieczając katechizację w polskich szkołach. I to też jest zupełnie inny system niż tutaj. Także to trochę inaczej wygląda. Przekłada się zupełnie na inne rzeczy. <laughs>
Teraz rzeczywiście ten czas pandemiczny wiele rzeczy przyblokował, ale normal, w normalnym funkcjonowaniu co was najbardziej cieszy w tej pracy z Polonią?
No, to może przejdziemy do następnego pytania.
Nie, to, że, wróci, że polska wspólnota w Chicago wróciła się do kościołów.
<laughs> Nie, żartuję. Tak, w większości,
Mhm.
To nas cieszy.
w większości, w większości ludzi się właśnie wróciło.
Naprawdę.
No jest troszkę problem ze wspólnotą anglojęzyczną, czyli Amerykanie się jeszcze nie wrócili, a, ale również no, grupa hiszpańska, która jest
Mhm.
Hiszpańska.
duża grupa przy naszej archidiecezji, no jeszcze się nie, jeszcze się nie wrócili. Także można powiedzieć śmiało osiemdziesiąt procent ludzi, którzy byli przed pandemią, to się już wrócili do, do, do naszych kościołów. Oczywiście dalej są, są czy nagrywane msze święte, czy dalej są na żywo te msze święte, które są u na przykład tam, gdzie ja pracuję w katedrze, co, co tydzień msza święta z biskupem, księdzem kardynałem, która jest później na głównej telewizji a, a, na siódemce. Również msza święta w języku hiszpańskim, gdzie jest też na głównym e, pro, e, kanale i tak samo mamy mszę świętą w języku polskim. Także, także staramy się dotrzeć do, do, do wszystkich, nie tylko do chorych, do potrzebujących, no ale tych, którzy jeszcze czują, e, boją się jeszcze wirusa.
Czyli pewnie wyzwań też nie brakuje, czy też potrzeb od strony też takiej, nie wiem, czy personalnej?
O tak. <laughs> Potrzeby zawsze są.
To wszędzie jest potrzeba. <laughs>
<laughs> Potrzeby zawsze są. Dlatego jesteśmy tutaj, dlatego nasza pielgrzymka zaczęła się od Lublina, <laughs> od Uniwersytetu Lubelskiego. Dlatego, że w języku polskim no, jest nam bardzo trudno znaleźć jakiekolwiek pomoce duszpasterskie w Stanach Zjednoczonych. Dlatego też przyjeżdżamy i korzystamy z pomocy w Polsce, z osobami, z którymi się zapoznaliśmy, niektórymi na wirtualnie, na online w czasie pandemii. W tej chwili spotykamy się tutaj w Polsce i rozmawiamy o dalszej współpracy, jakiejś innej też e, możliwościach, które mamy nadzieję będzie niosło otwarcie granicy i to e, spodziewamy się jak najszybciej, dlatego że my zawsze bardzo chętnie witamy duszpasterską u siebie, dlatego że po prostu nie mamy, nie mamy tych pomocy.
Mhm.
Musimy w języku polskim. Mamy wszystko w języku angielskim, ale nie mamy w języku polskim. Także
Dla nas też jest trudniej, że nasz episkopat amerykański jest bardziej, bardziej kieruje się w, w kulturę hiszpańską.
Mhm.
Dlatego nie mamy nikogo, znaczy są oczywiście biskupi w języku polskim w episkopacie amerykańskim. Nas oczywiście wszystkie prawa obowiązują według prawa tam, gdzie mieszkamy, episkopat amerykański. Dlatego staramy się też te pomocy tutaj z Polski właśnie, czy poprzez biuro episkopatu tutejszego polskiego razem współpracować jak najlepiej, abyśmy te różne pomoce, które potrzebujemy, czy na przykład tutaj z radiem, gdzie wspólnie razem też staramy się współpracować jak, jak tylko się da. I myślę, że ta współpraca dalej będzie tak, tak, tak trwała, jak trwa.
Cieszymy się bardzo.
Abyście również i wy do,
<laughs>
z księdzem Zbigniewem.
do naszych, do naszych rodaków tak samo, nie tylko zawitali, ale żeby też wiedzieli, no, że Polska to nie tylko msza święta, ale różne ewangelizacyjne punkty i to, co wy robicie, też jest ważne dla Kościoła.
Zatem mam nadzieję, że ta współpraca nie tylko z nami, ale też z tymi różnymi instytucjami czy środowiskami, które wspierają duszpasterstwo i ewangelizację, będzie się dobrze rozwijała, bo wam zależy na tym, żeby rzeczywiście ocalić te piękne wartości chrześcijańskie, które są w Polakach. I mam nadzieję, że kiedy granice się otworzą, to będziemy mogli też dobrze współpracować. Bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Przypomnę naszym radiosłuchaczom, że dzisiaj z nami byli Marta Stepniak i ksiądz Marek Smolka z Chicago, którzy odpowiadają za ewangelizację Polonii w archidiecezji Chicago. Bardzo serdecznie dziękuję.
My również, Bóg zapłać.
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Radio Głos. Uskrzydla duszę.